Nadchodzi wiosna, a twoje włosy zaczynają wypadać? Czym prędzej sprawdź dlaczego.
Tak jak u zwierząt jest proces linienia, można powiedzieć, że my też jesteśmy w pewnym sensie jakimś gatunkiem biologicznym, w związku z tym u człowieka również może być związane z sezonami wypadania włosów. To się wiąże troszeczkę z procesami również nasłonecznienia, zmian nasłonecznienia. Wiadomo, że włosy mogą nawet wypadać przy zmianie strefy czasowej, jeżeli ktoś przelatuje samolotem do innej strefy czasowej, to również może być takim bodźcem do wypadania włosów. Z drugiej strony również niebagatelną rolę mogą odgrywać mikroelementy i dostępność różnych witamin i drobnych składników pokarmowych, które mogą wpływać hamująco lub też wzmacniająco na rozwój włosa. I to może wpływać właśnie na to, że włosy możemy tracić bardziej na wiosnę. No jak temu zaradzić? Zaradzić w ten sposób, że po pierwsze trzeba pójść do dermatologa, żeby zdiagnozował, czy naprawdę jest to wypadanie włosów sezonowe związane z właśnie nową porą roku, a może to jest związane z łojotokiem nadmiernym, może związane z jakimś typem łysienia bliznowaciejącego. Jeśli dermatolog potwierdzi, że może być to wypadanie sezonowe, no to wówczas stosujemy suplementy diety bardzo często. Bardzo często, chociaż nie wszyscy o tym są przekonani, stosuje się preparaty żelaza, albowiem wiadomo, że w niektórych przypadkach braki żelaza mogą powodować, czy niedobór żelaza, czy złe przyswajanie żelaza mogą powodować nadmierne wypadanie włosów.